Tu wokół kościoła kilka budowli przetrwało. Przed nami widać ten z baniowaniem taki renesansowy mały pałacyk, w którym dzisiaj znajduje się biblioteka. A w ty- powstał on najpewniej w tysiąc sześćsetnym roku na miejscu dawnego tego małego zameczku, którym przebywali tutaj w średniowieczu pierwsi książęta szczecińscy z Barnimem pierwszym.
Łapiemy słońce nad jeziorem Dąbie, mamy piękną pogodę. To jest bardzo ważne. Widzimy te czwarte co do wielkości jezioro w Polsce, pięćdziesiąt sześć kilometrów kwadratowych, siedemnaście długości, siedem i pół szerokości. Dość płytkie, ale jezioro, które stanowiło okno na świat Szczecina. A dlaczego? W dwudziestym siódmym roku właśnie przy tym, lot-, przy, yy, przy tym jeziorze powstaje lotnisko, lotnisko polowe, ale też wodne. Hydroplany tu lądują. Oczywiście płoszyły ptaki. Dzielny Paul Robień, ornitolog, który mieszkał na jednej z tych wysp przed nami, pisał do samego Göringa, żeby nie przesadzał z tym lotnictwem. Rzeczywiście doszło do jednej katastrofy. E, kiedyś jeden z samolotów, e, spadł tutaj. Można było opuścić i podróżować ze Szczecina bardzo szybko, lecąc. Lecąc, samoloty startowały właśnie z jeziora.
No było bardzo fajnie, ciekawie. E, Mogłaby być trochę dłuższa, ale było fajnie.
Przypadkowo jestem na tej wycieczce, bo przeczytałam o niej w gazecie Moje Miasto i po powrocie z pracy postanowiłam się zaraz zapisać.
Więc wrażenia są wyśmienite.
Organizacja jest super, policja bardzo miła, pożyteczna, kierowcy też dostosowywali się, nie było problemów. Także bardzo miły przejazd, pogoda sprzyja. No tutaj dotarliśmy nad piękne jeziorko, posiłek przygotowany.
Bardzo fajny pomysł dla każdego, w każdym wieku, od kilkuletniego dziecka aż po starsze osoby. Tempo, które pasuje chyba każdemu i przy okazji można się dowiedzieć ciekawych rzeczy na temat historii Szczecina.
Przede wszystkim idea pokazać mieszkańcom Szczecina, jak, jaki tak naprawdę piękny jest Szczecin. Pokazujemy historię Szczecina, tą, którą odkrywamy co niektórzy po raz pierwszy i ci, którzy tak naprawdę już o tych miejscach wiedzieli. Przemek Głowa opowiada bardzo ciekawie, jest profesjonalnym przewodnikiem P T T K U, opowiada z pasją i to jest jeden z takich, można powiedzieć, mocnych punktów naszych rowerowych podróży. Natomiast to, co z drugiej strony robimy, to to, że zbieramy pieniążki dla potrzebujących. Chcemy wyposażyć świetlicę na szpital dla dzieciaków w szpitalu warkońskim, a zarazem kupić rożki dla niemowląt w szpitalu w Policach. Tak więc impreza ma charakter z jednej strony poznawczy, z drugiej strony pomagamy tym, który, którzy naszej pomocy potrzebują. Także a, można powiedzieć, imprezę uznajemy za udaną, bo w dniu dzisiejszym odbyła się ostatnia, czwarta wycieczka z cyklu Rowerowe Podróże Małe i Duże. Natomiast pojawiła się inicjatywa, aby zorganizować jeszcze imprezę stacjonarną, którą planujemy na czwartego października, gdzie dokonamy pewnego podsumowania naszych wycieczek. A tam też najprawdopodobniej ogłosimy konkurs, konkurs na propozycje ze strony uczestników naszych wycieczek w kontekście zaproponowania trasy na rok przyszły, ponieważ chcemy, aby nasza inicjatywa Rowerowe Podróże Małe i Duże wpisały się na stałe już w taki świat cyklistów Szczecina, świat cyklistów zachodniopomorskich.